Pogoda dzisiaj nie sprzyja za bardzo eksperymentom na dworzu, bo zaczyna padać, ale postanowiłem, że dzisiaj nagram film o tym, jak sprawuje się ciosak prymitywny, a dokładniej kamyczek, który pokazywałem w poprzednim filmiku. Zaraz tutaj tylko przejdę sobie między gałęziami. Ok. Przyjrzyjmy się jeszcze raz. Krawędź kamienia, jak widać, już troszeczkę popracowała i widać lekkie ubytki, ale mimo wszystko będziemy sobie jeszcze naparzać. Zobaczymy, ile uderzeń wytrzyma. Ok, zobaczmy, jak się sprawuje krawędź. No i widać, drewno się zaczyna poddawać.
Przetrwało próbę. W zasadzie niczym się nie różni od poprzedniego mocowania. Więc teoria potwierdzona. Kamyczek nadal jest w tym samym stanie i jeszcze może pracować. Słowem wyjaśnienia, żeby niektórzy nie mieli jakiegoś błędnego osądu co do tych narzędzi. One nie były super trwałe, ale były wystarczająco wytrzymałe, żeby wykonać robotę. Jak ociosanie na przykład kijka na łuk. Do większych prac oczywiście potrzebny byłby większy kaliber. No. Ja jestem z efektu zadowolony. Do następnego.